Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Pokemonów. W poprzednim odcinku udało nam się zdobyć klucz do kolejnej sali, dlatego też dziś od razu wybieramy się do niej, żeby zdobyć kolejną odznakę, to już przedostatnia. Tym razem będzie dużo walki z Pokemonami ognistymi, a liderem w tej sali jest Blaine. Jak widzimy, już nasz przyjaciel na początku radzi nam wziąć ze sobą Burn Hill, ale my tego nie będziemy potrzebować. Tak, jako że Blaine uwielbia zagadki, dlatego aby przejść do lidera możemy albo pokonać trenera, albo odpowiedzieć na przygotowaną dla nas zagadkę. Jako że ja chcę jeszcze sobie podekspić trochę moje wodne Pokemony przed walką z Blaine'em, dlatego też wykorzystam drugą opcję, czyli będziemy walczyć z każdym trenerem ognistych Pokemonów, jakich spotkamy po drodze. Będziemy mamy jakiegoś tutaj <clears throat> złodzieja, który używa Growlithe. Nie jest to zbyt silny Pokemon, dlatego jego się nie obawiam. Mam nadzieję, że wbiję na tyle poziomów Jadzią i Karolkiem, że będę mógł użyć ich do walki z Blaine'em, bo póki co nadal trochę odstają w poziomie w porównaniu z pozostałymi z moich Pokemonów. Tak, póki co Growlithe nas nie atakuje, z czego się cieszę, bo nie chciałbym tracić Jadzi ani Karolka. Znaczy Karolka nawet chyba nie będę używał w walce póki co, bo i tak nie ma żadnego wodnego ataku, tylko same lodowe. Ataki lodowe są średnio skuteczne przeciwko Pokemonom ognistym, dlatego też dzisiaj raczej powalczę sobie Jadzia. Przynajmniej się przyda na coś. Dobra, jak widzimy, Surf jest póki co jeszcze za słaby, żeby samodzielnie pokonać Pokemona i zostaje im trochę punktów życia. Tak, Safeguard ochrania swoją drużynę. Miejmy nadzieję, że Water Gun i tak załatwi sprawę, oczywiście. Mam ogólnie, z tego co wiem, Jadzia już raczej się nie nauczy żadnego ataku. Żadnego dobrego ataku. Więc myślę, czy by dobrym pomysłem nie było użycie ostatnio znalezionego wodnego kamienia na niej przed walką z Blaine'em. Myślę, żeby mi to zdecydowanie ułatwiło rozgrywkę. Tak, jeszcze krytyka dostała. Na szczęście żaba nie została przypalona. Już się bałem. Tak, szybki atak. Niestety szybki atak zawsze, jak to szybki atak jest szybszy od nas. Dobra, i na zakończenie Water Gun. I w sumie dziwię się, że dopiero teraz mi się to przypomniało. Tak, po tej walce to uczynię zdecydowanie. Albo przed walką z liderem. Żeby sobie jeszcze <laughs> żeby sobie jeszcze Jadzia trochę powalczyła jako Poliwhirl. Tak, Karolek wbija 36 poziom. A my pokonujemy pierwszego trenera w tej sali Pokémon.
Ostatnie odcinki były trochę krótsze, ale to głównie dlatego, że tak jak widzieliście, miałem jakiś jeden cel, a to przejść jaskinię lodową, a to przejść Pokémon Mansion. A jak wiecie, te miejsca nie zajmowały zbyt dużo czasu, ale dzisiaj myślę, przez tą walkę z liderem zajdzie nam trochę więcej czasu, dlatego też myślę, że dzisiaj odcinek będzie trochę dłuższy. Dobra, ale mimo... No jej, dostaliśmy Flamethrowerem i to jeszcze krytyczny cios. Na szczęście nas nie przypalił, bo tego się trochę obawiam. Dobra, Vulpix pokonany. Widzimy Vulpix także samica. Co jest następne? Kolejny Vulpix. Dobra, Jadzia zostaje. Chciałem, żeby Jadzia... Ojej, jeszcze Confuse Ray użył Vulpix. Zapomniałem, że Vulpix może się nauczyć tego ataku. Żeby tylko Jadzia siebie nie uderzyła. I będzie wszystko w porządku. No oczywiście, dlaczego zawsze Confuse musi na mnie zadziałać negatywnie? Dobra, zmieniamy Pokemona na Karolka. Mimo że Karolek ma same lodowe ataki, to miejmy nadzieję, że jakoś da radę. Imprison. Ciekawe, co to jest za atak Imprison, szczerze mówiąc nie wiem. Dobra, Icy Winda użyj na zakończenie. Myślę, że mimo że ten atak nie jest efektywny, to i tak powinien... O, a jednakże zdecydowanie nie jest efektywny. Ale przynajmniej spada szybkość Vulpixa. Choć i tak mi to dużo nie da, bo i tak byłem od niego szybszy. Myślę, że... Dobra, Aurora Beam. Myślę, że przed walką z liderem muszę nauczyć naszego Karolka jakiegoś wodnego ataku. I myślę, że dobrym wyborem będzie Water Pulse, który na początku gry nam dała Misty. Chyba jeszcze Ninetales, dobra. Na Ninetalesa, jako że Jadzia ma tak mało życia, to ja użyję Zenka. O, niech będzie Zenek. Widzimy, pozostałe Pokémony są na 45 poziomie, więc wyrównany poziom mają. Tylko tak jak mówiłem, odstają nasze Pokémony wodne. Dobra, Shadow Ball. Myślę, że Shadow Ball 1 zniszczy Ninetalesa, przynajmniej mam taką nadzieję. A, nie. No i mi ogłupia mojego Zenka. Czy Zenek będzie ogłupiony? O, nawet się nie uderzył, dobra. Ja muszę zrobić dwie rzeczy jeszcze, o których zapomniałem. A właściwie trzy. Najpierw muszę iść wyleczyć moje Pokemony. To akurat nie jest rzecz, której zapomniałem, tylko którą po prostu teraz muszę zrobić. I teraz tak, jeszcze dwie. Wejść w listę moich TM-ów i znaleźć, nie Rain Dance, wodny atak. Water Pulse, dokładnie ten, i nauczyć go naszego Karolka. Bo Karolkowi się jednak przyda jakiś wodny atak.
I Karolek niech zapomni. Myślę, że tego. Wiem, że ten atak zabija przeciwników jednym ciosem, ale jednak ma strasznie małą szansę na trafienie. I nie chcę ryzykować używania tego ataku. O, w ten sposób. A drugą rzeczą, którą zrobię, jest użycie itemu, który znaleźliśmy ostatnio w lodowych jaskiniach, czyli wodnego kamienia. Proszę bardzo. Wodny kamień wędruje do Jadzi. <clears throat> I dzięki temu nasze Jadzie ewoluuje. I w ten sposób nasza drużyna osiąga stan ostateczny, czyli taki, w jakim spotka się z elitarną czwórką. Nasz Poliwhirl ewoluuje w Poliwratha. Tak, to jest Poliwrath. Jak on wygląda wściekle w tej części Pokemonów. Okej. Szczerze mówiąc nie pamiętam, że Poliwrath tak wygląda. Jej, mam nadzieję, że Jadzi sporo statystyki podskoczyły. 116 punktów życia. Z tego co mi się wydaje, Poliwrath uczy się tylko ataków typu walczącego, gdyż jest to Pokémon wodno-walczący i po użyciu na nim wodnego kamienia przestaje się uczyć wodnych ataków, tylko uczy się samych walczących. Ale to się okaże w momencie, kiedy Jadzie wyewoluujemy. Walczymy z tobą? Tak, tak, tak. Coś tam o tlenie mówił, nie zdążyłem przeczytać. Dobra, idziemy dalej. Zagadkami nie będziemy sobie głowy zawracać. Tak jak mówiłem, chcę trochę podbić poziom moich Pokemonów Ponyta. No cóż. Czy teraz Surf naszego nowego Poliwratha Jadzi da radę? Tak, widzimy, że teraz nasz Pokemon jest znacznie silniejszy. Czyli widać, użycie kamienia się opłacało. Co prawda nie nauczy się już żadnych nowych wodnych ataków, ale to jest najmniejszy problem dla mnie. I Growlithe. Widzimy, ten trener ma same pierwsze fazy ewolucji Pokemonów, więc pokonanie go nie stanowiło żadnego problemu. Możemy iść dalej. No, super. Lubisz używanie ognistych typów Pokemonów? No dobra, można i tak. Ja lubię używania różnych typów Pokemonów. Sama Ponyta, więc przypuszczam, że będzie na wyższym levelu. No, widzimy poziom 41, więc już nieźle. Obawiam się trochę, no i tak. I wpadłem w wir ognia. Na szczęście nie zadają nam zbyt dużo obrażeń, tylko 3 punkty. Ale teraz co turę będziemy z tego ataku obrywać. Dlatego mam nadzieję, że jeden surf rozwali Ponyta. No niestety nie. Szkoda. Ile zadaje? Widzimy, że kolejne ataki z tego wiru zadają już trochę więcej obrażeń, dlatego też dobrze, bym teraz trafił i zabił Ponytę. Znaczy zabił. Pokonał. My nie zabijamy naszych przeciwników. Dobra, Ponyta został pokonany. Myślę, że wbije 37 poziom dokładnie i zobaczymy, czy się nauczy jakiegoś walczącego ataku. Niestety nie. Może to jeszcze nie teraz. A może po prostu się nie uczy i źle pamiętam. Nieważne.
Mam wystarczająco dobre wodne ataki, więc taki Poliwrath mi powinien wystarczyć w teamie. Ale tak jak mówię, jeszcze by dobrze było, żeby wbił ze dwa levele przed walką z liderem. O, Rapidash, czyli ewolucja Ponity. Z Rapidashem chyba jeszcze nie walczyliśmy, przynajmniej nie pamiętam, żebyśmy walczyli. Ponita zamienia się w Rapidasha bodajże, jeżeli wbije jakiś poziom. Aczkolwiek tutaj także nie jestem pewny i być może wtedy, kiedy użyjemy na niej kamienia ognistego. Bym musiał to sprawdzić w internecie, nie chcę dlatego teraz wam tutaj kłamać. No i widzimy krytyczny cios, załatwił sprawę, wystarczył tylko jeden. Rapidash, przepraszam, że to nie... O, ponad 1600 doświadczenia nam dał. I Karolek bije 37 poziom. Dobra, Super Nerd, <laughs> Super Nerd, teraz przeczytałem to dopiero. Super Nerd został pokonany. Myślę, że do lidera sali Blaine'a nie zostało nam dużo trenerów. Idziemy. Ile Pokemonów ty masz? Kolejny złodziej. Dziwnych kolegów masz, Blaine, w swojej sali. Dobra. To myślę, że to mogę przyspieszyć, bo z Vulpixami już walczyliśmy. I Growlithe'em także. Growlithe, wchodząc do walki, obniża nasz atak. To jest jego zdolność. I myślę, że to już będzie ostatni trener przed liderem. Aha, ogień jest słaby przeciwko wodzie. A ja tak przeczytałem H20 i myślę sobie, o co chodzi? To H2O było. Dobra, kolejny Growlithe, więc nic zaskakującego. Jeden surf i po Growlithe i Vulpix także, dobra. Zaraz zobaczymy, czy <clears throat> teraz przyszła pora na Blaine'a. Tak, teraz pora na Blaine'a, więc teraz szybko skoczę sobie, przyspieszę, żeby tego nie przedłużać. Skoczę sobie do centrum Pokémon podleczyć mojego Poliwratha, czyli Jadzie. I wtedy będziemy mogli już pójść na walkę z Blaine'em. Jak można się domyślić, Blaine używa ognistych Pokémonów, tak jak robili to wszyscy trenerzy w jego sali. No ale myślę, że powinniśmy sobie poradzić. Aczkolwiek nasz Stefan, z którym jesteśmy od początku gry w tej sali, raczej się do walki nam nie przyda. Ale mam nadzieję, że nie będę go potrzebował. Mam jeszcze inne Pokémony w teamie. Dobra, cześć, cześć Blaine. Tak, wiem. Idziemy zobaczyć. You'd better have Burn Heal. No co prawda nie mam. Ile masz Pokémonów, Blaine? Jak widzimy, Blaine ma 4 Pokémony. Z tego co pamiętam, w anime miał Rhydona i Magmara. Zobaczymy, co ma tutaj. Zaczyna Growlithe'em, czyli w sumie nic potężnego nie wystawił. Myślę, że akurat z tym Pokémonem problemu nie powinno żadnego być.
Cóż, jak chcę zaczynać takimi Pokemonami, no to dla mnie to spoko. Tylko że ma 42 poziom, a nie, jednak jeden surf go pokona. Myślałem, że jednak jeden surf na 42 poziom nie wystarczy, ale widać, jest to na tyle silny atak, że wystarczył. Dobra, Ponyta. Kolejny Pokémon na pierwszej fazie ewolucji, więc myślę, że on także powinien zostać pokonany od jednego surfa, skoro Growlithe był pokonany jednym surfem. No i o, jeszcze krytyczny cios. Szkoda, że teraz, bo obawiam się, że następne Pokémony, jakie ma Blaine, to może być Arcanine i Rapidash, czyli ewolucyjne formy Ponity i Growlithe'a. No właśnie, to pierwsza z nich, czyli Rapidash. Rapidasha już w tej sali pokonaliśmy, chyba też na 42 poziomie. Rapidash uwięził nas w ognistym wirze. Tak, Jadzia jest uwięziona w wirze. Ale jak wiemy z doświadczenia, ten wir nie zadaje zbyt dużo obrażeń. O, kolejny krytyczny cios. Widać, mamy dzisiaj szczęście do krytycznych ciosów. I czy ostatnim Pokemonem Blaine'a będzie Arcanine? Jestem ciekaw, zaraz się okaże. Tak, Arcanine. Arcanine'a jeszcze nie spotkaliśmy w grze. Jest to ewolucyjna forma Growlithe'a. Arcanine'a otrzymujemy... O, na 47 poziomie, nieźle. Arcanine'a otrzymujemy wtedy, kiedy na naszym Growlithe użyjemy ognistego kamienia. Widzimy, zaczyna ostro, bo Fire Blastem. Mimo że nie jest very effective, to i tak nam zabrał prawie że połowę życia. Miejmy nadzieję, że nasze Jadzie da radę go pokonać sama. O, kolejny krytyczny cios. Okej. No cóż, widzimy, siódmy trener okazał się najłatwiejszym ze wszystkich, które do tej pory spotkaliśmy. Arcanine dał nam aż 2144 expa. Chyba jeszcze żaden Pokémon przeciwnika nam tyle expa nie dał, no ale mimo wszystko padł od jednego ciosu Jadzi. Więc widać, zdobycie jej w naszej drużynie było dobrym pomysłem, tak. Według Blaine'a odznaka wulkanu zwiększa specjalne statystyki moich Pokémonów, czyli przypuszczam, że specjalny atak i specjalną obronę. Oprócz tego standardowo dostaliśmy TM, którym tym razem jest Fire Blast, czyli jeden z najmocniejszych ataków typu ognistego. Tylko że my za bardzo nie mamy ognistego Pokemona, więc nie mamy jakiego Pokemona tego nauczyć. Ale zawsze możemy to dać naszemu Nidokingowi Zygfrydowi, aczkolwiek nie wiem, czy on przypadkiem nie ma wyższego zwykłego ataku od specjalnego ataku i czy danie mu ognistego ciosu ma jakikolwiek sens. No dobra. Oho, kto to? Siema. O, Bill, to ten od naszego komputera. No oczywiście, że używam, w sumie nie mam wyboru.
No okej. A okazało się, że Bill nas gdzieś zabiera niespodziewanie. Szczerze mówiąc, myślałem, że w dzisiejszym odcinku będziemy wracać już do Pallet Town, a ja całkiem zapomniałem, że w tej wersji Pokémonów po pokonaniu siódmego lidera trafiamy na jakąś tajemniczą wyspę zwaną jako One Island. Okej. Mamy do jakiegoś Celio iść, który nam powie więcej o tych wyspach. Szczerze mówiąc, to ja w ogóle nie pamiętam tych wysp. Cześć, Celio. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jaki jest cel naszej wizyty tutaj? Powiem wam, że teraz jestem trochę zdziwiony, bo kompletnie o tym zapomniałem. Pamiętałem, że coś takiego było, ale... Pamiętam, że coś takiego było, ale w momencie, kiedy ten Bill do nas podszedł po walce z liderem sali, trochę się zdziwiłem. Bo spodziewałem się, że w dzisiejszym odcinku już wrócimy do Pallet Town, a tu się okazuje, że nie tak prędko. Okej. Spoko. Aha, mamy dostarczyć gdzieś jakiś meteoryt. Oczywiście jak zwykle nie czytałem, co Bill nam mówił, bo za bardzo się zagadałem. Do komputera <laughs> właściwie gadałem. Nie, no dobra, do was. Dobra, są trzy wyspy. I dostaliśmy masę rzeczy. Po pierwsze meteor, który mamy dostarczyć na drugą wyspę. Po drugie przepustkę, która pozwala nam się przemieszczać po trzech wyspach. A po trzecie update do mojej mapy, który sprawia, że widzimy mapę tych wysp. Zaraz musimy to zobaczyć, czekajcie. Ja od razu tą mapę przejrzę. Nie, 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 nie. Mapa, dobra, mapa. Aha, jesteśmy tutaj. Widzimy, te wyspy są dość... Czy tam była plaża skarbów? Musimy się tam wybrać. Tak, to jest druga wyspa. I tutaj trzecia. No dobra, czyli widzimy, że jednak nasza gra się trochę przedłuży, skoro okazało się, że trafiliśmy na jakieś dziwne, tajemnicze wyspy. Czy ja wiem, czy one są dziwne, po prostu niespodziewane. Co masz dla nas, dziewczynko? Okej. No ja też tu nie chcę zostać na zawsze. Dlatego zrobimy to, co mamy zrobić i idziemy stąd szybko. Znam Billa. A co tutaj mamy? Tak, te wyspy doszły dopiero w wersji Fire Red, w zwykłej wersji Red jej nie było, dlatego też szczerze mówiąc nie pamiętam, co na nich możemy spotkać. Mam nadzieję, że możemy spotkać jakieś unikalne Pokemony, których nie można znaleźć nigdzie indziej. Przynajmniej byłoby sympatycznie. Tak, nasz... Tak. To nie jest Pokemon unikalny, którego nie można spotkać nigdzie indziej. Ale dziękuję, Tentakul, że się pojawiłeś. Na pewno wystąpisz w moim odcinku.
Dobra, spotykamy jakąś trenerkę, która widać tutaj się opalała, a my jej przeszkodziliśmy. Czy ma... Tak, widzimy, ma wodne Pokemony, więc bez zaskoczenia. W sumie nie wiem, po co teraz tak po walce z Blaine'em uznaję, że nie wiem, po co dałem mojemu Karolkowi atak wodny, skoro i tak nie użyliśmy go ani razu. Oj, ja dzisiaj oberwię z Confusion, skoro zyskała teraz podtyp walczący. I jest niestety wrażliwa na ataki psychiczne. Dobra, krytyczny cios, szkoda, że dopiero teraz, ale lepiej późno niż wcale. Ja dostałem po 300, jest kolejny Psyduck. No dobra, zostawię Jadzie. Oj, na szczęście Body Slam ma szansę sparaliżować przeciwnika i tym razem też to uczynił i dzięki temu udało. Dobra, na Goldaka to ja zmienię na Stefana, bo ja się obawiam dostać Psychikiem od Goldaka. Myślę, że to może zaboleć. Dlatego też użyję Stefana, który w sumie dawno nie walczył, tak jak się zastanowię. Trochę zapomniałem o nim. Mam nadzieję, że Stefan się nie obraził. Dobra. No oczywiście, a nie. Już miałem powiedzieć, że Stefan oczywiście pokonał jednym atakiem mojego przeciwnika, ale jednak za wcześnie chciałem go pochwalić. Dobra. Trenerka pokonana, płyniemy na północ zobaczyć, co tam takiego ciekawego jest. Mamy jakąś plażę. No dobra. Cześć, co masz za Pokemony? Miał, no z Miałem to my już walczyliśmy, więc to nie jest żaden nowy Pokemon, więc myślę, że możemy te walki przyspieszyć. Pikachu, nie no, na Pikachu to ja nie będę używał wodnego Pokemona, bo jeszcze <laughs> takiego głupiego pomysłu to nie będę miał. Dobra, Megahorn wygrał. Kolejny Pokemon, a zostanie Zygfryd. Zygfryd ma double kicka. Idealny atak na Clefairy. I kolejny Miał. Dobra, zostaje Zygfryd. Miał pokonany. Do widzenia, Miał. Dobra, wybieramy się dalej na północ. Tutaj mamy kamienie, które można... O, Ponita tu jest. Nie wiedziałem, nie spodziewałem się Ponity. Zawsze jak będziemy chcieli takiego Pokemona złapać, to możemy tu przyjść. Tak, te kamienie można rozbić. Jeżeli jakiś z naszych Pokemonów ma atak Rock Smash, jednakże my takiego ataku nie posiadamy. A nie chcę uczyć żadnego mojego Pokemona tego ataku, gdyż i tak dużo mam Pokemonów zmarnowanych HM-ami. I nie chcę ich marnować jeszcze bardziej. Dobra, mamy Nidorino. No tak, zapomniałem jego specjalnej zdolności. Że nie mogę używać fizycznych ataków przeciwko Nidorino, bo zostanę otruty. Sam mam Nidorino w drużynie i zapominam o takich rzeczach. Teraz nasza Jadzie będzie obrywała z trucizny. Sam sobie jestem winny. Dobra, Karolek bije 39 poziom. Chyba że mam jakieś antidotum w plecaku. Mam jakieś antidotum w plecaku? Powiedzcie, że mam, przyda się. Antidotum. No niestety nie mam. Ale mam chyba full heal. Przynajmniej tak mi się wydaje. O, jest full heal. Dobra. I od razu wyleczę mojego Poliwratha. Mam jeszcze 6 Super Potion, więc mogę użyć. W walce ich nie będę używał, bo one odnawiają tylko połowę życia moich Pokemonów. Więc w walce tego to się raczej używać nie opłaca. Co my tu mamy? Jakaś miła pani. Przypuszczam, że ma dokładnie Pokemony walczące. Przynajmniej tak <laughs> wyglądała po swoim wyglądzie. Wyglądała po wyglądzie. Tak, Jadzia wbija 39 poziom. Kolejny Pokemon Hitmonchan. W sumie tego się spodziewałem. Oj. O nie, zamroził mnie. Jadzia, odmroź się. Więc będę zamrożony. Dobra, Jadzia się odmroziła i go pokonała. No i po raz kolejny muszę użyć na Jadzi Super Potion. Jadzia, czemu mi to robisz? Dobra. Wtedy nie przejdziemy, bo nie mamy Rock Smasha, ale możemy iść tutaj. A tędy w ogóle nie przejdziemy. A nie, możemy tutaj iść, dobra. Będę musiał między nagraniami sobie wziąć jakiegoś Pokemona, który będzie miał Rock Smasha. Dobra, mamy Sheldera, który od razu na dzień dobry został sparaliżowany. Kurde, Protect. Nie wiedziałem, że można użyć dwa Protecty z rzędu. To niespodzianka. Dobra, Cloyster. Na Cloystera wraca Stefan, bo chcę go szybko pokonać. Zresztą z Cloysterem już walczyliśmy na nagraniu. O, i Wartortle, czyli druga forma Squirtla. Nie wiem, czy Wartortle się pojawił na nagraniu, więc to jest właśnie druga forma Squirtla. Nie wiem, czemu on ma takie uszy i ogon, który jak dla mnie wygląda jak chmura, no ale tak właśnie wygląda Wartortle. Dobra, gdzieś tutaj był Pokémon, Pokeball, przynajmniej tak widziałem. O, dokładnie tutaj. Co tu jest? Max Repel. Max Repel może się przydać, mimo że chyba ostatnio kupiłem z 20 ich. I tutaj widziałem jakąś podwójną walkę, dokładnie. Widzimy, bardzo waleczni ludzie na tej wyspie żyją. Machoke i Primeape, czyli wyższa forma Machope'a i Mankeya. O, widzimy, Surf rani obu przeciwników, to się dobrze składa. Robimy w ten sposób. Ataki typu walczące są neutralne przeciwko Pokemonom walczącym, czyli nie działają na nich słabo. Czy Surf pokona Machoke'a i Primeape'a? O! Nie bije ich wcale tak mocno. Dobra. To robimy tak. Dobra. Czy Jadzia... Dobra, Jadzia go dobiła na szczęście. Dobra, możemy iść dalej. Tutaj widzimy dwóch karateków biegających, którzy także z nami chcą walczyć. Szkoda, że nie podwójna walka. Lubię podwójne walki. Surf. Water Gun.
Dobra, Karolek bije 40 poziom, więc widać, Karolek nawet szybko leveluje, kiedy ma... Oj. Kiedy ma ze sobą ten item Expshare. Dobra, co masz? Machop. To ja zmienię Pokemona, bo niestety nasza Jadzia to ma trochę niski poziom życia. Dobra, Machoke. Na Machoke'a to ja użyję Franka, bo Pokemony latające są dobre przeciwko Pokemonom walczącym. O! Widzimy, to już przeciwnicy są silniejsi, skoro nie giną od jednego z naszych ataków. Nawet jeżeli przewaga typów występuje. Dobra, tak. Tak. I ostatni Super Potion idzie na Karolka. Co my tu mamy? Ember Spa jakieś. No dobra, wchodzimy. Możemy tutaj spotkać jakieś dobre Pokemony? Okej. Ciekawe, czy coś tu ciekawego jest. Czy wizyta w tym miejscu ma w ogóle jakiś sens? Są tu jacyś ludzie. Dostaliśmy HM6. Czy to jest Rock Smash? Zaraz zobaczymy, co to jest HM6. HM6. Oczywiście, że to jest Rock Smash. To jest atak typu kamiennego chyba. Nie, walczącego, ale 20 power tylko. To też nie chcę tego uczyć mojego Pokemona, gdyż jest to słaby atak dość. A wy macie coś dla mnie? Aha, nic. Ale przynajmniej zażyłem kąpieli w gorących źródłach, więc myślę, moja postać jest zadowolona. Możemy stąd wyjść. Dostaliśmy Rock Smash, ale nie mam za bardzo na kim go użyć, więc póki co się nie przyda, ale mam tutaj jeszcze jedną trenerkę Pokemonów walczących. No tak. Jadzia, oj, Jadzia nie bij się. Au. Dobra, i Primeape. Dobra, Jadzia wygrała. Mało punktów życia jej co prawda zostało, ale żyje, liczy się. Jeszcze muszę... Czy ja mam jeszcze dużo do przejścia tej wyspy? Tam jest jeszcze na północy jakaś plaża. Dobra, wiecie co, bo to strasznie duże te wyspy się okazały. Ja myślę, że w tym miejscu skończę dzisiejszy odcinek, bo nie chcę, żeby się za bardzo przedłużył w odróżnieniu od poprzednich odcinków, które z kolei były za krótkie. Dlatego w tym miejscu skończę, a zwiedzaniem tych wysp zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Dlatego na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym odkryjemy, co za tajemnice są na tych wyspach. Dlatego dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!